Witam w kolejnym materiale na kanale Antyfakty. Łukasz Ekier, ze mną Camboy.
Siemano, siemano.
Breaking news, moi drodzy. Ty już pewnie widziałeś gdzieś tam przed chwilą, no
Właśnie jeszcze raz sobie wejdę na to, jeszcze raz sobie wejdę, nie?
bo to jest świeża informacja. Nikita ma nowego chłopaka, czyli już no nie wróci do ciebie Camboy, pewnie ci jest przykro.
No ale no, to niech nie wraca, Boże, ja przecież się nie proszę o to, żeby wracała, tak? Od samego początku się... Jeszcze przez pierwszy miesiąc, dwa może gdzieś tam walczyłem, nie? A teraz to wiesz, luz wyjebany, nie? Ale jak mówiłem, nikt mi nie chciał wierzyć, nie? 2 miesiące temu to mówiłem o tym, że ma chłopa. Tutaj ma zdjęcie w październiku dodawane, nie?
A wy się rozstaliście kiedy?
We wrześniu.
We wrześniu, czyli miesiąc różnicy.
Czyli tak, a to jest w październiku <laughs> dodawane zdjęcie, a tu masz zdjęcie dzisiaj, nie?
Na motocyklu, okej.
Więc wiesz, no kurde, stary, co ja mam mówić tak naprawdę? No dla mnie to jest takie, wiesz, jak mówiłem, że ma chłopa, nikt mi wierzyć nie chciał, to kurwa, no to 100 lat, 100 lat, niechaj żyją na mnie.
No dobra, ale to jest duże prawdopodobieństwo chyba, tak mi się przynajmniej wydaje, jeśli to jest, dzieli te zdjęcie miesiąc różnicy, jeśli chodzi o wasze rozstanie, że mogła cię zdradzić, tak? Czy ty też tak myślisz, czy nie?
Znaczy, wiesz, ja uważam w ogóle, że między nimi to już było coś wcześniej, jak jeszcze byłem z nią w związku. Przecież, bo chodzi o to, że mi ludzie na początku nie wierzyli, a teraz jest fajny moment na to, żeby pokazać ludziom w ogóle, że tak było, bo tak było, że ja pojechałem do niej jeszcze o nią walczyć, ona miała go kurwa na tapecie w telefonie, czyli to było 2 tygodnie po rozstaniu, wiesz, tam była gadka, szmatka, że to jest przyjaciel, o którego się nie martwić i tak dalej, no ale ogłosiła związek. Śmieszna sytuacja, bo ta gadała, że nie będę miała medialnego związku, że już nie chcę mieć faceta z medialnym związkiem, a jeszcze mu jakiś profil zakłada, nie? Także, bo założyła nowy profil chyba, nie?
Że to jest nowe konto jego.
Nowe konto, o, nowe konto, więc nie wiem co on tam...
Czyli chce go promować?
Wygląda na to, że tak. Wygląda na to, że tak.
Okej, to jest mocne, bo nawet ostatnio rozmawiałem z Danielem Magicalem, no i zapytałem go o wasz konflikt, no bo to jest logiczne, że zapytam Daniela Magicala, no bo to jest gdzieś tam związane wszystko ze sobą.
Widziałem. No.
No i Daniel powiedział, to chyba dobre dla ciebie, że gdzieś tam ta wina rozkłada się 50 na 50, jeśli chodzi o tę spinę waszą.
No i tutaj akurat dla Magicala props, bo co by nie mówić, to on już wcześniej o Nikoli gadał, że ona, wiesz, leniwa, że spała sobie do różnych godzin, w dupie to miała i tak dalej. W naszym związku było to samo. I kurde, jeżeli chodzi o Daniela, no to Daniel akurat dobrze tutaj powiedział. No co, no powiedział, taka jest prawda, no 50 na 50, wina jest po obu stronach, ze wszystkim tak naprawdę. Czy to rozstanie, jakieś podatki, jakieś rzeczy takie, wiesz, to jest wina po obu stronach, więc tutaj props dla Magicala, nie, akurat.
No dobra, a tak szczerze, to jak zobaczyłeś zdjęcie Nikoli z nowym chłopakiem, to zakuło troszkę serduszko, czy nie?
Nie, bekę mieliśmy.
Tak? Nie?
Zresztą, wiesz, no jakby, co mam teraz płakać nad rozlanym mlekiem? No mówię, 100 lat, 100 lat niechaj żyje nam, niech sobie żyją tam, kurde, w szczęściu i w miłości. Jeszcze ostatnio Gocha miała z nią, Jezus, pani Gosia miała z nią live'a i mówi, że no Nikola, popełniałaś błędy, że szybko weszła w związek, spierdoliła od Magicala, poszła do ciosa, z ciosa na mnie, nie? I teraz była w narzeczeństwie i potem znowu ten...
Chyba się niczego nie nauczyła ta kobieta, ale wszystkiego dobrego, szczęścia w miłości. Akurat jeżeli chodzi o kwestie jakieś tam związkowe, to nie będę w to wchodził, ale jeżeli są szczęśliwi, to dobrze. No.
Bo dla ciebie chyba najdziwniejsze jest to nie, że Nikola ma nowego chłopaka, bo gdzieś tam już chyba mówiłeś, że miałeś takie podejrzenia, tylko że ten związek jest teraz publiczny, tak? To jest takie najbardziej zastanawiające dla ciebie.
To jest zastanawiające, tak jak, <laughs> nie wiem, no kurwa, próbuję, założyła mu konto nowe, chociaż gadała, że nie będzie tego jakby, wiesz, w mediach pokazywać, ale no już influencerzy nieraz udowodnili, że to są hipokryci, nie? Ja też poniekąd jestem hipokrytą, każdy, ty też, nie?
Ja nie. Nie, no trochę tak.
Trochę tak, każdy gdzieś tam, no co no.
Ale ty znałeś tego chłopaka, czy nie znałeś go wcześniej?
Nie, ja go nie znałem, nie znałem w ogóle. Temat Nikodema przewinął mi się. Ja nawet na konfrontacji gadałem o Nikodemie.
To u Boxdela.
U Boxdela mówię, a co powiesz o Nikodemie? Spierdalaj od mojego przyjaciela i tak dalej, nie? Także już próbowałem przedobijać się do mediów społecznościowych, mówić coś widzom i tak dalej, no ale... I widzę komentarze, ludzie jej życzą wszystkiego dobrego, no to ja nie będę obojętny, no też jej życzę wszystkiego dobrego, no co mam jej powiedzieć innego, tak? Jak ja bym miał nową kobietę, to pewnie też bym jej życzyli wszystkiego dobrego, nie?
No nie ma co sobie, wiesz, rzucać kłód pod nogi, tylko trzeba być dorosłym i gdzieś tam przejść dalej w tym życiu, nie?
No. No.
Mimo że to nie jest pewnie łatwe.
No tak, no ale to już mija tyle czasu, że wiesz.
Dobra, bo dużo jest tematów z tobą, no bo na Wigilii pokłóciłeś się ostro z bombą, tam, czy bomba ci dał bombę nawet, tak?
No bomba to jest śmieć dla mnie, nie? No co on, kurwa, podchodzi z partyzanta, wali mnie z liścia. Dodawałem ostatnią relację na jego temat, bo się Hereta odezwała do mnie, sobie wyobraź. Natalia, z którą on miał tam spinę na tej Wigilii.
A to na Wigilii to było.
Tak, no i ona twierdzi, że bomba ją zabrał oczywiście tam do hotelu. Ten kurwa jak zwykle, wiesz, niczego nie pamięta. Stary, no jeżeli nie pamiętasz, że zabrałeś laskę do hotelu, rzuciłeś ją na łóżko. Fakt faktem, ona też mogła trochę tam, wiesz, zjebać z tym, że poszła faktycznie do niego, do tego hotelu. Nie wiemy do końca, jakie miała intencje.
No jak to? No pewnie pogadać, krzyżówki porozwiązywać.
Z tego, co mi powiedziała, ona wtedy miała 20 chyba lat, nie? Bo to było w 2022 roku. Ona myślała, że oni pójdą jeszcze na miasto, po prostu gdzieś sobie się zbriefują, wyjdą gdzieś razem, wiesz, posiedzą, pogadają. On ją rzucił na łóżko, on niczego nie pamięta, kurwa, nie? Taki gangster trochę, którego niczego nie pamięta, nie?
Teraz trochę słabo, że ten temat wychodzi, no bo bomba ma nową dziewczynę ostatnio na Sylwestrze, ją chyba gdzieś tam zdjęcie dodali.
Właśnie, bomba. A ty wiesz o tym, że ja mam całą konwersację, nie? No ja ci pokażę, kolego.
Ale z Olą Ciupą?
Nie, z Olą Ciupą nie mam konwersacji.
No bo ja teraz mówię, że ma nową dziewczynę, nie?
No tak, a Ciupa, tak, Ciupa, no właśnie, no. Też kurwa, dobijałeś się do mnie, że kurwiszon, że coś tam Nikita i tak dalej, i tak dalej, nie? Odnośnie nowych związków. Co wszedł związek z Ciupą, kurwa. Przecież, a kim jest Ciupa w ogóle? Przecież dużo, ile ludzi ją zna w Warszawie, stary? Jaki to jest związek teraz? Dla mnie osobiście jest to związek typowo pod media społecznościowe. Jednego dnia, kurwa, wywiadzik, jakieś materiały w TVN-ie, a drugiego dnia informacja, że kurwa Ciupa jest gościem, który siedział w więzieniu.
I jestem ciekaw, ale to może kiedy indziej o tym porozmawiamy jeszcze, ale jestem ciekaw odnośnie tego, czy Ciupa wie wszystko o bombie. Bo się dowiedziałem też dużo różnych rzeczy, nie?
Dlaczego na przykład się dowiedziałeś?
No, na przykład o jego dziecku, nie?
Mhm.
Że też jakieś problemy tam alimentacyjne są, nie? I najbardziej mnie wkurwia to, że podchodzi do mnie gościu, wali mnie z partyzanta, gdzie ja, stary, nie mam nawet jak możliwości zareagować. Dobrze, że jeszcze wtedy był Michał. Wiesz, idzie sobie do kibla, że niby, wiesz, brudną ma łapę od szczochów, że mi ją daje i tak dalej. Dla mnie to jest chujowe zachowanie generalnie, nie?
Bo ten wasz konflikt gdzieś tam wyrósł, bo wiadomo, że ty miałeś z Filipkiem tę spinę i nikt nie ukrywa, bo
Nie no, z Filipkiem to miała być, myślę, że już możemy powiedzieć, nie?
no, że mówię, że no właśnie tak mi się wydaje, że ta walka gdzieś tam może się pojawić, no bo nikt nie ukrywa, że wy pewnie negocjowaliście. Ostro z Filipkiem się pospinałeś na tej Wigilii, rzucił w ciebie butelką, tam poszły C-wordy i tak dalej. No a tutaj się włączył w to bomba i no i tak naprawdę bomba troszkę przyćmił ten twój konflikt z Filipkiem, jeśli chodzi, czy przyćmił Filipka, jeśli chodzi o konflikt z tobą i on gdzieś wyrósł na taką pierwszoplanową postać, żeby ten konflikt z tobą zrobić i tę walkę zrobić z tobą.
Dla mnie bomba jest generalnie taki, no, śmieciowe zachowanie, śmietnik taki dla mnie, nie? Że wiesz, że sam ma kurwa za uszami dużo rzeczy i Zusie był, Zusie miał ogromny konflikt, Zusie też wypierdalała na niego różne rzeczy. I teraz patrz, ja byłem z Nikitą, nie? Po rozstaniu mega drama, nie? Nikita wypierdala na mnie rzeczy, nie? A sam był z kobietą i ona na niego wypierdalała rzeczy, więc no mógłby chociaż mnie trochę zrozumieć, że kobiety czasami są takie mściwe, nie? Ale Zusie tam na niego dużo rzeczy wypierdalała. Jakieś wyroki. Ja to bym jeszcze nie jestem tak zawiadomiony, nie śledziłem tak tego, ale fakt faktem, no to tam z Filipkiem mieliśmy mocny taki konflikt. Potem był jeszcze Koziołek, który też mocno nas atakował i tak dalej, mnie.
No Koziołek to już... Tak.
No i dołączył do tego bomba, kurwa, 3 na 1, ja pierdolę. No, gdyby nie ja, to oni chyba, kurwa, na tej Wigilii to by nie mieli o czym gadać, szczerze mówiąc.
No jakbyś teraz miał wybrać z tej trójki. Dobra, jeszcze dorzućmy Ćpatana Marconia, bo Ćpatanka zawsze trzeba dorzucić, żeby się chłopaczek nie czuł tam na dalekiej emigracji, żeby mu nie było smutno po prostu.
Marconia, no. No nie, żeby nie było smutno.
Wspomnijmy o Ćpatanku, bo trzeba zawsze o takich ludziach wspomnieć, bo pewnie mu tam jest przykro. Jak miałbyś teraz wybrać Filipka, Koziołka, Bombę czy Natana Marconia, to z kim byś chciał stoczyć walkę? Teraz tak najbardziej po tej Wigilii, która się wydarzyła, bo podejrzewam, że z Natanem to już najmniej teraz w tym momencie.
Natan, myślę, że fajny byłby rewanż, ale nie wiem, czy dojdzie do tego do skutku, do rewanżu. Filipek dla mnie jest, kurde, stary taki mdły, taki, kurde, no, taki jest, zarzucił we mnie butelką, bo nie mógł wytrzymać z presji. No to chyba najbardziej bym chciał w pizdę jebnąć bombę, po prostu oddać mu za tego liścia, że się tam, wiesz, pruł do mnie przez cały czas. Zauważyłem cały czas, całą Wigilię, cały czas jebać cameraboya, kurwiszą, coś tam, coś tam zaczął gadać. No stary, ja siedzę i tak samo, co mi się nie podobało. No jak może taki frajer... A, jedna rzecz, co właśnie zauważyłem, że bomba, nie? Jak ma jakiś problem do kobiety, to ją wyzywa od prostytutek, od dziwek i tak dalej, nie? I to samo było z Heretą. Jak Hereta mu powiedziała, że był z nią na hotelu, wymieniła nawet nazwę hotelu, to ją zaczął wyzywać, że jest dziwką, kurwiszonem i tak dalej.
Na tej Wigilii?
Na tej Wigilii. Więc zobacz, jaką przyjmuje strategię bomba.